nam nadal biały. Kolejnym elementem podczas produkcji zdjęć właśnie takich bezcieniowych na stole bezcieniowym z lampami błyskowymi jest światłomierz. Mamy tutaj światłomierz, który będzie nam informował nas o tym, jaką mamy przysłonę ustawić w momencie, kiedy zmierzy ilość światła padającego z lamp błyskowych. Włączamy sobie światłomierzyk. Jak już widzimy, jest podana wartość 125, czyli 1 125 sekundy. Tak samo jest ISO podane, prawda? Czyli ISO 100. W tym miejscu mamy F0. Dlaczego mamy F0? Ponieważ nie widzimy jeszcze, światłomierz jeszcze nie widzi, ile światła będzie wpadać na nasz kadr do obiektywu. Więc zaraz to sprawdzimy i przejdziemy dalej. Mamy już wszystko ustawione, mamy włączone, podpięte do aparatu radyjko, które będzie nam sterować lampami błyskowymi. Steruję tylko jedną lampą błyskową w tym momencie, dwie kolejne lampy, czyli te, które stoją najbliżej nas. Te dwie lampy błyskowe będą reagować na błysk tej lampy z tyłu. Bierzemy światłomierz, wciskamy przycisk i mierzymy światło. Mierzymy światło. Światło wyszło 16,8, czyli musimy ustawić nasze światełko, naszą przysłonę na wartość 16. Nie wiem, czy będzie coś widać teraz. Mamy wartość 16. Teraz możemy przystąpić do robienia zdjęcia. Jak widzimy, zdjęcie nam wyszło. Jest całkiem ok. Tutaj niestety na naszym... Teraz trochę lepiej widać. Możemy sprawdzić sobie teraz poprawność tego zdjęcia. Jak sprawdzić poprawność tego zdjęcia, nie mając, że tak powiem, komputera i polegając tylko i wyłącznie na wyświetlaczu, który jest w waszym aparacie? To nie jest takie proste, że nie wystarczy spojrzeć na to, co jest tutaj, prawda? Dlaczego? Ponieważ my nie wiemy do końca, jak jest ustawiony wyświetlacz, czy on jest jasny, czy jest ciemny i takie tam inne dziwne historie. Więc należałoby się posiłkować histogramem. W każdym aparacie jest inaczej, ten histogram się wywołuje, w tym akurat przycisk do góry. Przycisk do góry. Tutaj mamy histogram, który mówi nam, jaki jest rozkład światła. Interesuje nas co? Interesuje nas to, że maksymalnie tutaj histogram po prawej stronie, jeszcze raz, chwilkę, po prawej stronie mamy rzeczy, które są białe. Na środku mamy rzeczy, które są szare, a tutaj wszystko to co jest czarne, ciemne, prawda? Ja wiem, że może troszeczkę nomenklatury zbyt trywialnej używam, aczkolwiek chodzi o to, abyście zrozumieli. Czyli tak, jeżeli zakładamy, że nasze tło jest białe, prawda? Czyli spodziewamy się, że ten pik, tutaj ten biały będzie największy. Pamiętajcie o tym, żeby ten pik, który tutaj jest, oto największa ilość na tym wykresie, ten najwyższy punkt, to jest właśnie światło białe. Czyli to, co mamy na zdjęciu, które jest białe, czyli nasze tło. To nie może dotykać tej krawędzi. Dlaczego? Ponieważ to będzie przepalone. To musi być maksymalnie blisko, ale nie może dotykać. Nie może być też tak, zwróćcie uwagę, jeżeli ja teraz zmienię ustawienia na, było F16, no to ja sobie wstawię na przykład F20 i zrobię zdjęcie. Zobaczcie, że teraz ten histogram się przesunął, prawda? Widać, ewidentnie widać przesunięty histogram. Widać, że zdjęcie jest ciemniejsze przy okazji, prawda? Czyli ten biały element na zdjęciu, on już taki nie jest taki biały. Tam była wartość 16, podejrzewam, że 16 czy że 14 to już będzie troszeczkę za dużo. Tak, już ten histogram jest przyklejony do naszej prawej strony, w związku z tym to zdjęcie już się nie nadaje. Dlaczego się nie nadaje? Dlatego się nie nadaje, ponieważ to wszystko jest przepalone. Tutaj są elementy, które są przypalone, czyli jeszcze raz wykonujemy zdjęcie na F16, robimy zdjęcie, proszę bardzo, zdjęcie jest wykonane i tak ono powinno wyglądać. Co do samego zdjęcia należałoby jeszcze sprawdzić jedną rzecz. Należałoby sprawdzić taką rzecz, żeby zdjęcie, które robicie, czyli temat waszego zdjęcia, wypełniał jak największe pole kadru. To jest dość istotne, żeby nie zrobić czegoś takiego i że mamy tyle zdjęcia tutaj, prawda? Mamy tyle tutaj zdjęcia, a sam temat zdjęcia jest na samym środku. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie robimy czegoś takiego. Robimy jak najbliżej, podchodzimy jak najbliżej tego zdjęcia, tego tematu i wykonujemy zdjęcie, żeby jak najbliżej było i jak największą powierzchnię kadru nam zajmowało. Minimum właśnie to jest coś takiego, jak teraz wykonałem. Jeżeli by się dało podsunąć, zaraz zobaczymy, czy się da podsunąć.
Dało się podsunąć, można tak zdjęcie oczywiście zrobić. Chodzi mi o wypełnienie kadru. Oczywiście, że tutaj jak się przyjrzycie, to widzicie, że góra tego zdjęcia jest troszeczkę za bardzo przypalona. Należałoby te lampy błyskowe troszeczkę obniżyć, żeby ewentualnie nałożyć filtr polaryzacyjny, żeby od tego się nie odbijało światło i żeby aż tak bardzo to nie było jasne i przypalone troszeczkę, prawda? Aczkolwiek z tego da się jeszcze wszystko uzyskać. Wydaje mi się, że... Aha, jeszcze miałem pokazać, co się dzieje, jeżeli ustawimy czas naświetlania powyżej 1/125 sekundy. Ustawiłem teraz, żeby było widać, 1/250 sekundy. Jeżeli coś takiego Wam się zadzieje na zdjęciu, zobaczcie, widać ewidentnie ciemniejszy punkt, ciemniejszy pasek, prawda? Żeby było jeszcze bardziej widoczne, zrobię 400, 1/400 sekundy. Lampy oczywiście błysnęły, ale widać, że na 1/400 sekundy już widać, że połowa zdjęcia jest niedoświetlona, prawda? Migawka szybciej się zamknęła, niż błysk zdążył oświetlić nasz kadr. Więc o to tutaj chodzi. Jeżeli zobaczycie taki pasek gdzieś na zdjęciu, to znaczy, że lampa się przestała synchronizować i należy to sprawdzić. Wracam na 1/125 sekundy i całe zdjęcie jest doświetlone.
Mam nadzieję, że pokazałem Wam w sposób dostępny, jak się robi zdjęcia bezcieniowe na stole bezcieniowym z lampami studyjnymi błyskowymi. Mam nadzieję, że pomogłem i trochę rozjaśniłem ten temat. Jak widzicie, nie jest to bardzo skomplikowane. Natomiast należy uważać na te wszystkie niuanse, szczegóły, które tutaj starałem się pokazać. W następnym moim filmie pokażę Wam, jak zrobić bardzo podobne zdjęcie, aczkolwiek bez lamp błyskowych. Na świetle może nie zastanym, a świetle ciągłym. Jeżeli macie pytania jakieś, zapraszam do komentowania i zadawania pytań. Ewentualne propozycje czy sugestie też są mile widziane. Dzięki śliczne, trzymajcie się, hej.